Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w NBA 2K16. College Recruiting Season continues.
Like the sun that
I mamy do wyboru 9 uczelni. Kansas Jayhawks, Georgetown Hoyas, Arizona Wildcats, Louisville Cardinals, UCLA Bruins, Connecticut Huskies, Texas Longhorns, Michigan Wolverines i Villanova Wildcats. Gdzie by tu iść? Jakby się tak zastanowić, to z tych drużyn to najbardziej mi odpowiada Kansas i tam też się udaje. Udało nam się podpisać kontrakt, więc udajemy się do Kansas. Jestem strasznie podekscytowany tym faktem. Już się nie mogę doczekać tych meczów uczelnianych. Lecimy dalej. Pierwszy mecz, Freshman Year, czyli debiutancki sezon. Gramy przeciwko Teksasowi. Z tego, co tu widzimy, mamy 4 mecze, jeśli chodzi o college. Lecimy z tematem. Są przewidywania, że będę w top 10 w drafcie. Bardzo mnie to cieszy. Jesteśmy już na meczu w Kansas i tip-off. Cieszy mnie to, że już teraz mamy 6 minut kwartę. Na pewno będzie więcej, można się pokazać. Postaram się o jakieś lepsze statystyki. Mam wrażenie, że kosze są wyżej, a może to tylko takie wrażenie. I pierwszy kosz w koledżu i dunk. Boom! Zaczyna się wręcz idealnie. Daj tą piłkę. I drugi dunk. Niesamowite. Widać to od razu, że na poziomie koledżu drużyny są bardzo wyrównane. Każdy walczy tutaj o swoje miejsce w NBA. Nikt nie odpuszcza. Tutaj już nie ma przelewek, trzeba się naprawdę pokazać i postarać. Nie można sobie pozwolić na głupie straty, jakieś beznadziejne rzuty. Mam pierwszą zbiórkę na poziomie koledżu. Pewne osiągnięcie. Jak widzieliście, mamy zmiany, czyli nie będę raczej grał całego spotkania. To też jest bardziej realistyczne niż w koledżu granie pełnego meczu bez żadnej przerwy, ale w sumie jak tam były takie krótkie kwarty, to też nie ma się co dziwić. I zbiórka kolejna. Mam rzuty osobiste. Pierwszy siedzi. I drugi też, świetnie.
I podanie, asysta. Ciekawi mnie też to, czy zawodnicy, którzy grają w tych college'ach, to także będą wybrani potem do NBA. Czy niektórzy z nich to są prawdziwi zawodnicy, czy wszyscy są stworzeni komputerowo? Jak widzę te nazwiska, to mi się wydaje, że niektórzy są prawdziwi. To by było świetne. Muszę to sprawdzić. Ale czy mi się wydaje, czy udało mi się zablokować? Super, chyba zablokowałem, elegancko. Zostałem posadzony na ławkę. Muszę chwilę odpocząć. Koniec pierwszej połowy. Wygrywamy 20-10. Ja mam 8 punktów, 2 zbiórki, asystę i blok. 75% celnych rzutów. I zaczyna się druga połowa. Czyli tutaj nie ma kwart? Nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzach, jak to jest na college'ach, czy tam są tylko połowy, czy też kwarty. Edwards nie trafia. Mam zbiórkę. Jest pierwszy przechwyt i przypakuję to do kosza. Sru! I ładna akcja naszego zespołu. Patrzcie, jak realistycznie widać pot na mojej twarzy. No niesamowite szczegóły zostały wprowadzone do tej gry. I patrzcie, kto gra w mojej drużynie. Lee, czyli mój rywal za czasów liceum. Nie spodziewałem się tego. Fajne urozmaicenie. Czyli ci zawodnicy najlepsi z liceum także się dostali na koledże. To jest dobre rozwiązanie. A z tego co pamiętam, ten Lee właśnie mi tam sprawił trochę kłopotów, więc nie był to byle jaki zawodnik. Zasłużył sobie pewnie na grę w koledżu. Nie każdy może tu grać. Mało brakowało, miałbym asystę. Mamy dwa razy więcej punktów niż Texas. Czysta dominacja. O, wreszcie moja maskotka coś robi. I spod kosza niestety nie trafiam. Posadził mnie trener na ławce, jednak już jestem z powrotem. 24 sekundy do końca. Końcówka spotkania, już tu się nic nie wydarzy. Widzieliście, jak wygląda gra w koledżu, jeśli chodzi o NBA 2K16. Kolejne mecze uczelniane w następnych odcinkach. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, niczego nie możecie przegapić. Ta kariera dopiero się rozpoczyna, będzie niesamowicie ciekawa. Widzimy się już w kolejnych odcinkach. To by było na tyle. Na razie, elo, cześć.